Cześć, witam wszystkich serdecznie na kolejnej trasce. Tym razem trasa czysto techniczna, trasa D14, którą musiałem nagrywać jeszcze raz. Więc nie zobaczycie mojego przejazdu na autora, nie zobaczycie mojego rekordu minuta 13 702 tysięczne, który tam u góry był wyświetlony. Dlatego, że po nagraniu filmów program nie chciał ich za żadne skarby przyjąć. Po prostu się zawieszał i go wywalało. Nie wiem, dlaczego tak się stało, nie mam pojęcia. Pierwszy raz coś takiego widziałem, żeby filmy nagrane frapsem nie dało się potem zmontować, to jest coś dziwnego. A więc byłem zmuszony, jak powiedziałem, nagrywać jeszcze raz. No i tym razem nie żadne rekordy, ale po prostu włączyłem medal autorski, żeby z nim pojeździć. Arkes pisałeś, że medal autora jest dosyć wyśrubowany i trudny. Ja tak nie uważam. Medal autora jest średni. Natomiast kretyńska jest trasa. Znaczy może nie kretyńska, ona jest po prostu porąbana. Naprawdę porąbana. Ciężko tu się pomieścić wszędzie. Zobaczcie, najpierw jedziemy gdzieś pod kopułą. Coś w rodzaju stadionu. Czy albo coś w rodzaju trybun może, o tak. Dalej kilka ciasnych uliczek i zakrętów. Później jest jeszcze gorzej, są coraz trudniejsze rzeczy. Dobrze, trzeba skok wymierzyć. No mi się to nie udało tutaj, bo prawie przywaliłem w konstrukcję punktu kontrolnego. No i tutaj właśnie, zobaczcie. W ciasne korytarze wjeżdżamy, jest pełno filarów i słupów, powyginane zakręty. I pomimo wielu wpadek i tak z autorem prowadziłem, więc to co mówię, autor nie jest super wyśrubowany. Tutaj problemem jest znowu trasa, bo ona jest naprawdę ciężka. Także szkoda, że nie udało mi się wam pokazać mojego rekordu, jak to przejechałem najczyściej jak umiałem. To najlepszy wynik jaki się dało, ale później zobaczycie statystyki, zobaczycie tabelę. Niemniej jednak dzisiaj bardzo mało się z tą trasą męczyłem, w ogóle się nie męczyłem, bo to dosłownie kilkanaście minut. Wy tutaj macie filmik też około 10 minut, może trochę ponad, żeby sobie zobaczyć, na czym trudność polega, więc nie wycinałem zbyt dużo faili, żebyście mogli zaobserwować trudność tej trasy, bo też o to chodzi przecież w tej serii. Ci, co nie znają tras, żeby mogli sobie ocenić, chociażby po takich filmikach, czy coś jest trudne, czy nie. No i nie jest to moja ulubiona trasa, nie należy do jakichś takich, które bym uważał za super wybitne. Nie lubię takich tras, są robione trochę na siłę i skomplikowane na siłę.
Co nie znaczy, że nie da się ich pokonać, nie da się ich przejechać. Ja myślę też, ludzie, że tutaj jest masę skrótów powykorzystywanych. Naprawdę, bo mi się udawało nieraz trafiać w elementy toru, które znajdują się pod spodem, pod trasą, którą tutaj przejeżdżamy. I tam coś się da poskracać i porobić to szybciej, ale jest to bardzo trudne do wykonania, więc nawet nie siliłem się na to, żeby takie triki stosować. Może kiedyś, jak będę miał czas i będę miał ochotę, to może się pobawię, żeby coś jeszcze posprawdzać. Ale wiem, że trasę da się pokonać na kilka różnych sposobów. Jest kilka możliwych dróg. Jest kilka pięter, dosłownie, gdzie można wskoczyć. Szczególnie w te ciasne korytarze. Ja myślę, że to można nieźle pomijać. Tylko mówię, sztuka ta jest bardzo ciężka do wykonania. Dlatego sobie to odpuściłem, jechałem normalnie, bo to wystarczyło, żeby autora pokonać. No i zostało nam już tylko, ludzie, D15. Ostatni multilap, żeby zamknąć kompletnie już na 100% Czerwoną Dolinę. Żadna trasa nie zatrzymała mnie nawet na jeden dzień. A to już jest ciekawe, bo D14 w stadionach była chyba pierwszą trasą, która zatrzymała mnie na 2 dni, jak pamiętacie. Więc właśnie D14 w stadionach dokonało tej rzeczy. Natomiast D14 w Valley, mimo że jest to trasa, jak powiedziałem, porąbana i powalona, to jednak nie zajęła mi aż tyle czasu. Po prostu autor jest łatwiejszy niż tam, a przynajmniej ja się na tyle dobrze czuję w tym środowisku, że dla mnie autor super problematyczny no nie był. Sami widzicie. Jak ja się mam bać teraz tego, co ma być na poziomie czarnym? No po prostu się nie boję. Bo wiem, że potrafię naprawdę z wielkimi prędkościami wychodzić w różne typy zakrętów, czy to takie właśnie powalone jak tu, czy inne, czy na nawierzchni szutrowej, ziemnej, nie ma problemu. Wiem, że sobie z tym poradzę, wiem, że dam radę. I tak samo E05 też się nie boję. Nie wydaje mi się, żeby E05 miała mi zająć więcej czasu niż E05 w stadionach. Po prostu nie wydaje mi się, ludzie, cokolwiek miałoby tam być, co miałoby tam się kryć i znajdować, jakkolwiek trasa miała być ciężka technicznie i jak dobry autor według was teoretycznie miałby faktycznie być tam do osiągnięcia, dla mnie to wrażenia już nie robi. Może jeszcze jakiś czas temu by robiło, teraz już żadnego. Także na dniach kończymy serię. Myślę, że w tym tygodniu zamykamy kampanię Valley. Jak wspomniałem w filmiku wcześniejszym, dzisiaj i jutro będę chciał jak najwięcej tras przejechać. I myślę, że to mi się uda. Także Dziś powinno być otwarcie już na kanale poziomu czarnego. Może uda się nawet dwie traski zrobić, A1 i E2. E3 ma być podobno strasznie skomplikowana. No się nie dziwię, bo pamiętamy przecież, co było w stadionie na E3. Strasznie wariacka trasa, ale uznałem ją za jedną z najlepszych w grze. Za sam pomysł, więc być może coś takiego tego typu dostaniemy na E3 w Walii. Szczerze mówiąc, wcale bym się nie obraził, żeby coś takiego było, bo ja lubię takie rzeczy. Lubię się sprawdzać, lubię wyzwania. I właśnie trasa takiego pokroju jak na stadionach na E3 mogłaby moje ambicje jakieś tam, wiadomo, nasycić. Więc oczekuję tego wyścigu. Na pewno będzie trudny, to nie mam wątpliwości żadnych, bo to będzie w końcu akrobatik. I to ostatni, więc musi być ciężki, musi być długi. Ale na to się nastawiłem już dawno temu. Nie mam z tym kłopotu. Właśnie, ten początek tutaj strasznie ciężki jest, żeby przejechać idealnie pod tą kopułą, pod tymi trybunami. Droga jest podzielona na trzy części, jak widać są delikatne barierki, ale dosyć w prosty sposób można na nie najechać i nie się rozbić, ale po prostu wylecieć z tej części trasy. Kompletnie się traci wtedy przyczepność. No i nie ma jak kontynuować dalszego etapu, bo to jest po prostu już niemożliwe. No, autor tu niby mnie wyprzedzał, ale wiedziałem, że gdybym pojechał w miarę dobrze resztę, to i tak bym go przebił. Bo jak mówię, nie jest on super wyśrubowany. O, i tu tak skaczemy, widzieliście? Może zwróciliście uwagę, że tam pod spodem dalej prowadziła droga. I tam chyba raz czy dwa razy udało mi się wskoczyć. Nie przy tych próbach nagrywania, ale wcześniej. Było wczoraj, jak łamałem trasę. No tam właśnie dostałem się na dół. I tam jest zdecydowanie więcej miejsca, żeby tor pokonać. Nie trzeba po ciasnych uliczkach jeździć, po ciasnych korytarzach. Tam jest dużo filarów i słupów. O wiele więcej niż to ma miejsce przy, nazwijmy to, normalnej trasie, normalnym przejeździe tego toru. Ale można tam szybciej po prostu ten fragment przejechać. Tyle, że jest to niesamowicie skomplikowane. Generalnie, ja wam powiem, tutaj pod tą kopułą zacząłem jeździć dopiero jak widziałem, jak złoto jedzie, bo jak odpaliłem trasę po raz pierwszy, znowu ścigałem się sam dla siebie, to ja jechałem tam górą, bo droga prowadzi niby do góry.
Też o tym nie mówiłem. Zobaczcie, widzicie znaki zielone na samym górze? O. I tam trzeba wjechać niby na szczyt i przy płotach po bardzo wąskiej uliczce się przedostać. O, widzicie, tu jest kawałek trasy. Ten zielony trawnik. To stamtąd byśmy zjeżdżali na dół. Ja tak jechałem, ale jak straciłem 7 sekund do złota przy rekordzie, właśnie jadąc w ten sposób, to mówię, nie, no hola, hola. Jak to jest możliwe? Co tu się dzieje? W jakim cudem ja tyle straciłem? Odpaliłem sobie złoto, no i właśnie mnie to zdziwiło, że trzeba jechać tędy. Na to sam nie wpadłem. Nie szukałem tędy samodzielnie jakichś przejazdów. A tymczasem właśnie tak trzeba było zrobić, żeby jakiś stosowny wynik osiągnąć. Miałem dużo problemów z samym początkiem, bo później jak już wstrzeliłem się w trasę, to w miarę wiedziałem, jak to pojechać. Już miałem dobrze to wszystko przygotowane, tylko właśnie kwestia była trafienia i dobrego wyjścia z początkowego elementu tego etapu. Na razie to jest najbardziej pomylona trasa ze wszystkich, a tutaj już chyba będzie przejazd, który pokaże wam, że autora da się pokonać. Oczywiście to nie będzie przejazd rekordowy, bo rekord mam zdecydowanie lepszy, ale chodziło tylko o to, żeby pokazać wam, że tego autora naprawdę można spokojnie złamać na tej trasie. Oczywiście te też umiejętności mają na to wpływ. Bez skilla to tutaj za daleko też nie zajdziecie raczej w tego typu wariactwach. Jakiś tam trzeba mieć już wyćwiczony. Chociażby minimalny, ale trzeba mieć. No i właśnie, 75 setych przewagi nad autorem. Zobaczcie, jakie dzikie rzeczy tu się dzieją. Mało tego, mamy znowu drugi fragment, gdzie trzeba wskoczyć do góry w korytarz. On jest jeszcze trudniejszy niż ten pierwszy. Zobaczcie, jak tu są powyginane te uliczki. Mnóstwo filarów i słupów. Ale udało mi się to pokonać czysto. Tak samo tutaj znowu wślizg prosto pod trybunę. No i tu trzeba bardzo wolno pojechać. Właśnie ten fragment, bo tu wystarczy minimalnie za dużo prędkości i wylatuje się z tego toru. Kompletnie poza trasę. No i to byłoby na tyle, więc bez problemu pokonałem sobie autora. Zobaczcie mój wynik, a tymczasem do usłyszenia na D15, czyli ostatnim multilapie.